Pozdrawiam serdecznie. Dzisiaj runda, no nie mogłem się powstrzymać, dlatego że tutaj czapeczka po mojej lewej ręce, nieprzypadkowa HBO Heart and Soul of Boxing, czyli serce i dusza boksu. To było wszystko wczoraj na ringu pokazane przez Barańczyka i Zepedę w pojedynku, który absolutnie jest nie do przebicia, jeśli chodzi o walkę roku. No nie wyobrażam sobie niczego absolutnie lepszego. W sumie 9 razy panowie na deskach, żebyście zdali sobie sprawę, zanim to zobaczycie, znajdźcie gdzieś streama, na pewno jest, spróbuję gdzieś podać. Leżeli po dwa razy w drugiej i piątej rundzie jeden i drugi. Czyli były rundy, dwie takie rundy. W drugiej i piątej rundzie, kiedy obaj zawodnicy leżeli w sumie 4 razy w ciągu jednej rundy. To jest w ogóle księga rekordów Guinnessa, coś nieprawdopodobnego. W zapowiedzi powiedziałem, że to jest najbliżej remisu, jaką walkę widziałem. No tutaj remisowo było, jeśli chodzi o knockdowny, bo w sumie 8, nieprawdopodobny poziom. W ogóle statystyka to jest, zapisałem sobie, to jest księga rekordów Guinnessa na 100%, bo wyobraźcie sobie taką statystykę. To jest w ogóle niemożliwe. Czytam i nie wierzę. Liczba zadanych ciosów w porównaniu do ciosów, które były tak zwane power punches, czyli mocne ciosy w całej walce. Więc no, krótka piłka, z 71 zadanych ciosów, 64 ciosy zadane przez Zepedę to były power punches. Zdajcie sobie sprawę z tego. 64 z 71 przez 5 rund. W ogóle niemożliwe. 69, 63 z 69 przez Barańczyka. No to jest w ogóle niemożliwe. No to jakbym powiedział PlayStation, to ktoś by nagrał taką grę na PlayStation, powiedzieliby weź, weź, spadaj z tym, no takich walk nie ma. Takie walki są. Raz na 150 lat. Dusza i serce boksu. To wszystko zobaczyliśmy w Las Vegas. I to nie w jakiejś tam walce nie mającej żadnego znaczenia, gdzie dwóch facetów się bije, dajesz mu po $50 i premię 15, jak wygrasz gdzieś tam w Tijuanie. Nie, nie, to była walka eliminacyjna do pojedynku o tytuł mistrza świata WBC. Tytuł WBC Silver oczywiście nic nie znaczy, ale zdobycie tego WBC Silver oznacza, że Zepeda jest bardzo blisko walki o tytuł mistrza świata, czyli niesamowita stawka, niesamowite emocje, kompletnie wszystko w jednym. Piękna przemoc. Tak się zastanawiałem, jak nazwać to wideo. To się nazywa piękna przemoc. Czegoś takiego nigdy w życiu nie widziałem. Powiem ci, na tym poziomie kompletnie nie potrafię sobie wyobrazić, co tutaj jeszcze można było zrobić. Wydawało się, że po pierwszej rundzie to no, musi być to Barańczyka, natomiast O ile ciosy Zepedy robiły na nim takie wrażenie, że on padał i wstawał, natomiast dochodził po tych ciosach Zepedy Baranchyk znacznie dłużej do siebie niż Zepeda, który czolo. Niesamowity jest. Chłopak jest niesamowity chłopak. No, 32-2, 26 KO. Można się zapytać, dlaczego Baranchyk się z nim bił, skoro bił się z gościem, który miał 26 KO, czyli nie wiem, tam 75% wszystkich walk wygranych przez KO. Natomiast Baranchyk nie miał innej opcji, bo Zepeda umie wiele innych rzeczy, oprócz tego, że mocno bije. W wywiadzie po walce zapytany przez dziennikarza, czy miał takie momenty, że chciał zwątpić, czy zwątpił w siebie, kiedy leżał na deskach, mówi, no jak wątpisz w siebie, to nie wychodź na ring, bo to nie ma sensu. Takie momenty tworzą zawodnika w 100% się z tym zgodzę. Absolutnie nieprawdopodobna walka, która zostanie w moim archiwum na zawsze. Do tego jeszcze na tej samej gali muszę wspomnieć, pojawił się Guido Vianello, ciężki z Włoch. Nie jestem przekonany, nie byłem przekonany, zresztą we vlogach to jest co do jego dalszej kariery, nie wiem, czy to będzie jakiś wielki pięściarz, osobiście nie sądzę. Moim zdaniem dostał prezent w postaci remisu z Ibechem. To też taka jedna rzecz. Powiedzcie mi, no, kontuzję odniósł Vianello, daj mu się rozwinąć i tak dalej. Mam problem jeden. I nie wiem, jak on może dać sobie radę w wadze ciężkiej, obecnej, współczesnej, mając takie statystyki w walce z Ibechem, a Ibech 22, lewe proste, Vianello 5. Nie da się w ciągu 6 rund zadać 5, da się, bo to zrobił, ale na wyższym poziomie walczyć z tego typu pięściarzami, którzy obecnie rządzą w wadze ciężkiej, to nie są czasy Mike'a Tysona, że bez lewego prostego, ewentualnie jakby się chciał z nim bić, to mógłbyś. Dzisiaj nie możesz bez lewego prostego się bić, to jest niemożliwe. To jest, przekonało się o tym bardzo wielu boleśnie, między innymi niejaki Deontay Wilder, że nie masz dobrego lewego prostego, stałego, nic nie zrobisz, nie wiem, jak on sobie da radę. Moim zdaniem tą walkę przegrał, dostał prezent od sędziów, wiadomo, Vianello promowany przez Top Rank Boxing, tutaj trzeba chłopakowi pomóc. Miał dobrą tą ostatnią rundę, niektórzy twierdzą, że dzięki tej ostatniej rundzie dostał remis, natomiast co ja w ogóle tu opowiadam, jakimś Vianello czy Ibechu w wadze ciężkiej, jak zobaczyliśmy kawałek historii. Jeśli macie kawałek czasu dzisiaj, poświęćcie te 15 minut, żeby zobaczyć 8 knockdownów, walkę, którą można oglądać zawsze. Jeden z moich kolegów rzucił takie hasło, żartobliwe oczywiście, że trzeba w ogóle odwołać wszystkie imprezy sportowe dzisiaj w Stanach Zjednoczonych i pokazywać na wszystkich kanałach te 15 minut tej pięknej przemocy. Pozdrawiam Was serdecznie. Koniec rundy. Miłej niedzieli.